Ja mówiłam, żebyś siebie nagrywał, nie mnie.
Dobra, nie marudź tam, mów. Witamy, witamy. Wyskoczyliśmy na taki krótki wypad, godzinkę, dwie. Takie poletko czy łąkę. Już nie będę się rozgadywał. Za szpadel i ogień. Jest konkurs wygrany. No i prusaczek. 3 feningi wyczyszczę. Są 3 fenolki. 1841. No. Guziczek, groszek Wehrmachtu. No, całkiem fajny stan.
No.
Tak, ładnie, zasypuj. Tak, żeby śladu nie było. <laughs> Ładnie, do porządku. No, no, Dobra, może być.
Już?
Lecimy dalej. Sygnał 56. I wyszło coś takiego dosyć ciężkiego. Przeczyściłem chyba guziczek. Guziczek. Nie ma łóżka, no ale był guziczek.
Ale zdobiony?
No. Zdobiony, taki fajny. No. Ola mówi, kapsli nie zbieraj. <laughs> Ale ten jest fajny. Aluminiowy. Co tak stękasz?
Taka twarda ziemia.
Dobrze jest. Nieważne jaka ziemia, ważne jakie fanty. No i kolejny sygnał u mnie. Taki dosyć nieciekawy. 40, 41. No jak zwykle nieciekawy sygnał to fajny fancik, guziczek i z uszkiem.
No i kolejny fancior u mnie. Mam nadzieję, że to nie jest żadna szpila od trumny. <laughs> Znając moje szczęście, przełamywało trochę na kolor. Wykopałem. Nie wiem co to jest, ale jest szpikulec z mosiężną główką. Lecę dalej. Ola gdzieś tam daleko poleciała. Nie wiem co wykopała, a ja tutaj mam sygnał. Piękny prusaczek. Aj, nie będę tarł. Ale piękny stan. I rancik jeszcze jest. 1825. Nie no, mistrz moneta. Jak z szuflady. Piękna. No i po pół godziny wyszła jeszcze jedna trójeczka pruska, ale wytarta. No i teraz sygnał. Myślałem z początku, że to ten kamyk taki zielony. Już trochę podsechł. Ale to nie kamyk. Tutaj jest krążek. Już widziałem. Już się gęba cieszy. Jest sreberko. <laughs> O, przetarłem delikatnie. Jest 24. część talara. Piękny stan. No i elegancko. Idę do Oli. No i chwilę dalej, kilka metrów. Sygnał 48. Jest guziczek malutki. Może kiedyś coś na nim było. Albo to tylko moja wyobraźnia. Nic, lecimy dalej. Chciałbym dojść do Oli, zapytać się, co tam nakopała. <laughs> Ale taką ścieżkę trafiłem, że co chwilę sygnał. A, Cesarstwo Niemieckie, fenolek.
<laughs> Dziwny kolor taki pomarańczowy. No nic. 1875. Jest moneta. I super, lecimy dalej. No i kolejny sygnał 80. I kolejny krążek. 10 fenoli Cesarstwo Niemieckie. Albo Weimar. Tak, Weimarek. 1919 rok. Cynkowy. Zgnitek. Chociaż i tak fajnie jest. Fajne monetki tu wychodzą. Taka ziemia piaskowo-gliniasta. No i drugi raz taka sama akcja. <laughs> Jak gdzieś, nie wiem, z godzinę temu. Dobrą godzinę. Jest monetka na wierzchu. Ja i drugie sreberko. <laughs> Trzy krajcarówka. Przetrę ją delikatnie. No bardzo jest brudna. Nie chcę bardziej trzeć. Ale z tej strony ładniej widać. Elegancko. Mam drugie sreberko.
Już nawet nic nie mów.
<laughs>
Przytrzymaj tu. Nic nie mam ciekawego. Nie wiem, co to jest.
No jak nie? Hak mundurowy. Pruski. Jak to jest nieciekawe, no to ja nie wiem, co jest ciekawe.
Nie wiem, to jakaś...
No to zawias.
No to widzę, że zawias.
Napoleoński.
Tutaj coś, to coś, nie wiem, to jest napoleoński, tak.
<laughs> Kula, no.
Powiedz mi, to jest kula? No tak, taka...
No zniekształcona, bo wiesz, orana tyle czasu.
No i dwie kulki tylko.
Dwie kulki, a tutaj coś jest?
A tu mam jednego fenolka. Nic więcej.
Tarararam, tatam, taram.
O.
Mhm.
Dwie kuleczki i...
I fenolek. Cesarstwo.
Cesarstwo, no.
Mhm.
Nic więcej. No i ten guziczek.
No to ja ci na razie nie pokażę. Później ci pokażę.
Dobrze. Przecież słyszałam już, że znalazłeś to. Co ja nie wiem, co ty byś mi...
Pinpointer sobie kup. Pinpointer sobie kup.
Tak. Gdyby był dobry mąż, to byśmy kupił.
Co tam masz?
A co ja mogę znaleźć?
Nie wiem.
Nabój. Albo raczej łuskę.
Aha. Ładnie słoneczko zachodzi.
Jak jest fajny sygnał, to zawsze jest łuska. <laughs> Pamiętaj.
No. Fajnie, fajnie. No i dawno nie było. 8, kurczę, 80 <laughs> sygnał równo. Jest 50 Weimarek. 1921. Pięknie ptaszki ćwierkają. To jest ten klimat. Ja to jestem kolekcjoner szelek. <laughs> Już chyba ósma moja taka. Ale ta, no patrz, odwróć się. Gładziutka. Niestety bez żadnych wzorków. No i kończymy. Słońce już zachodzi. Zaszło za horyzont. Zacznę od Oli, bo Ola dzisiaj ma mniej. <laughs>
Dzisiaj nic nie nakopałam, to nie denerwuj.
No ale ten też fajny. Fajna dyszka. W fajnym stanie. No Weimarek tragedia jak na tą ziemię. Dwa fenolki. Dwa guziki. No i moje, czego nie pokazałem. Tej trójeczki nie pokazałem.
Jeszcze prawie nic nie widać.
Prawie nic nie ma. Była tak głęboko w samym piasku. No to jest piękne. To jest piękne. Mistrzostwo świata. No i to sreberko.
Dzisiaj dwa fanty dnia, które mnie najbardziej cieszą. Mam krajcarówkę.
Trzeba wyczyścić, bo tam dużo nie widać na niej, nie? Chociaż w telefonie widać.
Jest trzy krajcary.
Jest kaczka rozjechana.
Jest kaczka <laughs> rozjechana.
<laughs> Rozjechana kaczka.
Fajnie, fajnie. Jak na 2 godziny to naprawdę mega wypad przy tym ostatnim moim tragicznym. Także 2 godziny i tam 2 grosze miałem pokrętło. Także no nie wiem, może a skleję te dwa filmy do kupy. Dobra, także pozdrawiamy i do następnego.
Hejka.